Wczesnym rankiem 8 czerwca 2010 roku Sabine zostaje potrącona przed drzwiami wejściowymi przez samochód należący do jej rozwiedzionego męża. Upada na ziemię razem z rowerem. On strzela kilka razy z pistoletu, poważnie ją raniąc. Świadkiem zbrodni jest 12-letni syn. Następnie sprawca ucieka, ale wkrótce potem oddaje się w ręce policji. Jako motyw podaje zazdrość i zraniony honor. Mężczyzna był już wcześniej agresywny. Kilka miesięcy wcześniej sąd zakazał mu zbliżania się do domu rodziców. Jako jego zawód podano taksówkarz. Sabina po zbrodni przechodzi w szpitalu operację w trybie nagłym i przeżywa. W listopadzie 2010 roku w sądzie rejonowym w Münster rozpoczyna się proces o usiłowanie zabójstwa. W grudniu sprawca zostaje skazany na 11 lat więzienia. Prawdziwe nazwisko ofiary nie jest znane. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.